Witam, dzisiaj CaseDrop, mamy 96 tysięcy tych monetek. <clears throat> Potwieramy za to tą skrzyneczkę Gold w końcu, z tych skrzynek bonusowych nowych. No, fajne rymy. Bo one są fajne i tu one fajnie też sypały, więc trzeba liczyć na to, że coś trafimy i zobaczymy, ile w ogóle trafimy. Czy może jakiś fajny skinek lub kosk. Tam jest koska w ogóle? Oczywiście, że jest. No, nawet dwie lub trzy. Zakładka doładuj konto, tutaj wpisujecie sobie oczywiście kodzik Svert, macie wtedy darmową skrzyneczkę Silver 1 na start za złoty 25, no i także bonusik przy wpłacie. O, tutaj macie metody płatności, więc sobie wtedy wpłacacie, używacie kodziku Svert, no i po prostu więcej dostajecie. Dodatkowo macie jeszcze evencik, tradycyjnie zbieracie sobie takie oto no walutę eventową, takie skrzyneczki i po prostu za zajęcie danego miejsca w rankingu dostajecie skina bądź kosę, no albo oczywiście istnieje jeszcze generator, gdzie możecie sobie też te skiny powymieniać. To jest 50% szans. Fallen jest, no to jest ten chyba lepszy. Tu macie karty takie, z każdym poziomem więcej kosztuje, większy jest koszt otworzenia za te skrzyneczki, ale droższe skiny. No i kapsułki tradycyjnie. Można też coś sobie ciekawego trafić. Czy my dzisiaj coś trafimy? Ej, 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 dzisiaj jest lipa. Nawet żadnych 2 zł? 4 zł? Żadnych? Nic? Nul? Ty, no nul. Naprawdę? Tak się da? Przecież my to ostatnio trafialiśmy po 15 zł. A co tu się podziało? O, jest 2 zł, coś ciekawszego. Dobra. Ja to sobie w sumie sprzedam. Bo tutaj oczywiście... O. Żeby nam potem się nie pomieszało z tymi skrzynkami gold. No i dobra, otwieramy pierwszą za 10 tysięcy golda. To jest w ogóle jaka szansa na kosę na to i tego USPK i w ogóle jakie tu są szanse. A tego golda aż tak trudno się przecież też nie zdobywa. To wystarczy po prostu skrzynki pootwierać chwilę i macie sporo golda. I w pierwszym jest Jaguar. W pierwszym jest Jaguar. Za 130 zł. Kuźwa. Przecież to jest takie OP. Takie OP to jest. Printstream. 200. Tu już mamy z dwóch skrzynek 380 zł. Ja zaraz tutaj obliczę w sumie z wami, ile tu potrzeba na jaką skrzynkę pootwierać. No ale no jest elegancko. Oj, gdyby jeszcze teraz ten Aquamarine Revenge nam wypadł, to już w ogóle było zacnie. Ale tu już nawet jeżeli nie to, to zawsze jest te 16 zł dodatkowe. Jest spoko.
Jakby serio, nie spodziewałem się, że trafimy tutaj dwa takie dobre skiny, no ale teraz niestety wchodzimy na tą gorszą drogę. Złoty 40, no to jest akurat lipa. No ale no miazga. Hit? Czy hit nam coś tutaj hitnie? A, no tak, przecież hita już trafialiśmy, no to złoty 50. A może w lepszym stanie by był. Full play 16, ej, ale początek był dobry. Trafić się, dać się da. No, daj jeszcze coś takiego za 100. Wasteland Rebel. A witam, witam. A cześć. A co tam u ciebie słychać, koleżko? 109 zł kolejny se wpada. No i to jest w sumie tak naprawdę, jeżeli otwieracie skrzyneczki, zdobywacie tego golda, potem możecie sobie pójść otworzyć taką skrzynkę, no to to jest takie tak zwane, tak można to nazwać cashback po prostu. Taki zwrot jeszcze dodatkowy. I co możecie, jak za prawie, że darmo można, może nie za darmo, bo tutaj trzeba jednak skrzynki potwierać, <clears throat> żeby zdobyć tego golda. No ale samo to, że takie zwroty i to jeszcze tak fajnie daje. To mamy 6000, to jeszcze może skrzyneczkę sobie silver otworzymy za 5000. Może ona coś jeszcze tutaj nam pokaże ciekawego. I Małpi Biznes ona dała z 5000, a Małpi Biznesik 57 zł z 5000, nie? Co jest? Dobra, mamy 1000, więc to obliczyć nie powinno być trudno. Jakbym sobie otworzył jedną taką skrzynkę Golden City. A nie, dobra, zapomniałem, że akurat eventowe nie dają tego golda. Akurat eventowe golda nie dają. Ile tu w ogóle mamy pieniędzy? 600 zł nam się uzbierało. Ale na przykład taki Terminator za 200. Terminator za 200 zł daje nam 2700 punktów eventowych. Znaczy eventowych, no tego golda, no już się mi język plącze. 2700 jest za 200 zł, więc wtedy można otworzyć dwie skrzynki brąz, prawie 3. Czyli, że tak 400 czy 500 zł to jest skrzynia silver. Ale to też, no tak to może brzmieć dużo. No ale jak tu się wiecie, tu się coś otworzy za dyszkę, tutaj coś tam, tutaj coś tam i się tak uzbiera po prostu. A na pewno wielu z was też ma golda, bo na przykład były w dziennych skrzynkach, a wiem, że wy otwieraliście często te dzienne skrzynki, więc na pewno wy też macie tego golda, żeby otworzyć. No. Ale tutaj na przykład te brązy też tam tutaj fajnie dawały jakieś 17 zł czy coś. Więc nie wiem, jak ktoś otwiera, no to potem też może być spoko zwrot z tego. 8. Jak tu z 5000 trafiliśmy 50 zł. Jak za teoretycznie darmo, to git. Ja fan, ja fan. Bo my tu mamy w sumie sobie darmowe 600 zł.
No i git. Podoba mi się. No to pamiętajcie o kodziku Svert oczywiście, jak będziecie wchodzić na stronkę, żeby odebrać tę skrzyneczkę, jeżeli ktoś nie odebrał. No i oczywiście sobie jak będziecie wpłacać, to też nie zapomnijcie o tym kodziku, bo bonusy wam przejdą obok sprzed oczu. No. Miłego i siemanko.